Cześć, witajcie, ja jestem tak, a witam was w drugim odcinku Zagrajmy w Spore. Czego chyba w pierwszym odcinku nawet nie powiedziałem. <laughs> Ha, ha, ha. Teraz już nawet nie pamiętam tego. Nie zmienia to faktu, że jest to już drugi odcinek, w którym kończymy na pewną fazę komórki. Przejdziemy do czegoś bardziej zaawansowanego. Więc przejdźmy dalej, zbierając kolejne to kolejne i to kolejne, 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 kolejnych punkciki, które wykorzystamy w przyszłości na kolejne to ulepszenia naszej postaci. Postaci to w ogóle w cudzysłowie cały czas, więc nie zapominajcie o tym. No. Hello. O, jest. Bardziej nie możesz być w najgorszym miejscu świata. Dobra. Zapłodnienie przez pocałunek. Chłe, chłe. To jest to. Włączmy sobie to. To będzie jakaś taka ostateczna wersja, bo już nie chcę za bardzo tutaj tracić czasu na ulepszenie mojej postaci. Jednak nie zmienia to faktu, że ten prądzik nam pomoże. Nie! Nie! Znajdźmy jakąś jadłodajnię może. O, widzę jakiś mały kebab. Może jeszcze sałateczka. Tutaj widziałem sałatka, sałatka jest. Max zestaw. Dobra, teraz to już cheeseburger był taki malutki. Big Maca. Nie. A ja nie chcę być Big Macem. <laughs> Jednak zostałem. Happy Meal tam mnie zabił. Ach te tekściki, sucharki związane z McDonaldem. I to jak w Ameryce jest dużo ludzików Michelin. He, he. Tak więc, zmieniając już temat taki mniej takiego obrażającego na taki bardziej zwyczajny, znaleźliśmy właśnie jadłodajnię, czyli coś, co każdy lubi najbardziej, czyli mielone. O Jezus, spieprzaj. Wow. Jak mi przykro. Ej, przeżyłeś. Ja cię wyssać od środka. No dobra, teraz zieleninkę sobie zjem.
A tu małe skurczybyki, no. O, jak ładnie wyssane. Jak mi przykro. A, nie, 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 nie. Kwas mnie zjadł. Niezłe ma właściwości. A, dopadnięty, dopadnięty. Ała, ała, ała. Ła. Ej, ty spieprzaj, chłopie. Ale wyssane. Taki był duży przed chwilą. Wow, aż zlagowało. Taki był duży. Dlaczego tak zlagowało nieprzyjemnie? Ej, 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 bez przesady. Ej, chodź, chodź, chodź. A! Już widzę, że tutaj dochodzimy do końca. Takie małe, a wkurzające normalnie. A jakże? Dobra, to już nie żyje. To też nie żyje. Ciebie dopadnę teraz. Jak ten prąd dużo, jak ten prądzik ich zjada. Tak więc zostało już niedługo, już niedługo. O, jak mi przykro. O, cześć. O, móżdżek. Wręcz ptasi móżdżek. Ha, ha. Tak, jesteśmy gotowi. Awansujmy. Jak wygląda nasza faza? Zacznijmy od początku. O, tutaj nam przedstawiło wszystko. No, mięsożercą zostałem. No, przykro mi. Zostałem, na początku byłem wszystkożercą. Zacząłem jeść, jeść, jeść. Wstałem się. Tutaj nawet byłem blisko, jakby no więcej jadł tej zieleninki, to by nawet był... Malutko brakowało. Na końcu dużo zjadłem tych mięsistych rzeczy. Ale to nic ważnego, bo tak naprawdę w fazie cywilizacji możesz być już roślinożercą, co jest takie dosyć dziwne, ale jednak możliwe. Zacznijmy, kontynuujmy to raczej.
O, jest już nasza postać, już nie tylko nie patrzymy z góry na nią, tylko teraz już tak 3D, lol. To jest dopiero nasza pierwsza faza, więc powiedzmy, że te oczy jeszcze zostają. Nie, jakoś tak. O, coś takiego awansowało, taki mały ten, mały plemnik z nogami. Hi, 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 ale jest przyjemniaczek. Oczywiście to jest pierwsza generacja, więc tutaj proszę teraz, to bez przesady. Oczywiście właśnie teraz to się przydaje, teraz zmniejszam sobie do maksa, ledwo to widać, no to walę sobie jakąś inną szczękę, bo choćby to. I mogę sobie żyć i jednocześnie będzie mógł wszystko jeść, a jednak będzie szczęka na wierzchu będzie taka na przykład do mięsożercy, więc to daje duże pole do popisu. Bardzo korzystne. Bo nie trzeba wtedy, jak jesteśmy głodni, nie musimy biegać i szukać przeciwnika, tylko wystarczy, że weźmiemy sobie krzaczka, pojemy trochę. Weźmy, że to będzie takie dosyć przyjemne. Zaczynajmy. Moja kreatywna rzecz wylatuje. Znaczy wylatuje, wypływa. Oczywiście, oczywiście. Wypływamy. Ała, uderzył mały. <laughs> To tak dziwnie wygląda, jakby szczęki w ogóle nie miał. No ale tak, jeżeli chcemy zdobyć jakieś itemki nowe, to zbieramy sobie ze szkielecików. O, jakaś szczena. O, kaszanolot. Lol. Dobra, no spoko. I teraz jak widzicie, możemy sobie jeść. Spotkaj inny. Dobra, zaraz spotkamy. Powiedzmy, że... Co to jest? Można to wziąć? Można sobie jeść. Mięso żerne takie. No to już wiem, że tak się obraca prawym. No dobra. Więc prawym się obraca. Chodźmy do nich, zaprzyjaźnimy się. Tylko tak zaprzyjaźnimy się tylko chyba raz. Tylko żeby wam przedstawić, jak to wygląda.
Pa, jakiś niewidzialny. A nie chcę z nim ryczeć do niego, chcę z nim zatańczyć. Teraz to wygląda dosyć śmiesznie, bo to wystarczyło, że wcisnąłem jeden przycisk i to wszystko już do paska do końca poszły. Ale jeżeli później jest, to później na przykład mamy tutaj, jeżeli byśmy poszli oczywiście w roślinnożerność, to byśmy mieli tutaj śpiew, taniec, stepowanie i coś tam jeszcze. I wtedy na przykład on zaczyna stepować, to my zaczynamy stepować. Jeżeli mamy za słabe na przykład umiejętność stepowania, to nie będziemy stepować jak oni i możemy po prostu przegrać. Muszą się paski równo spotkać. Być może ewentualnie my możemy szybciej ich dopaść. O, to jest alfa, to jest taka najgłówniejsza, powiem, postać tutaj. Często nie możemy, jeżeli chcemy na przykład zaprzyjaźnić się z nimi, najpierw musimy zaprzyjaźnić się jakąś słabszą postacią, taką zwykłą, a dopiero później z alfą, bo alfa często ma jakieś tam opory z tym. I tu dwa razy. Yeah, gębomat dostaliśmy. Och, jak przyjemnie. To tu camembert. Ups, lokowanie produktu. <laughs> O, to mi się podoba, bo ma większe gryzienie. Więc wracajmy teraz do bazy, bo zobacz, ewoluujemy znowu. Mamy 42 punkciki, trzeba się tutaj ulepszyć. A, ładny ogonek! Gruby ten ogonek masz. Kurwa, wysrał jajo. <laughs> Szybko rośnie, naprawdę. Czuję, że doktor Edgar maczał w tym palce. I teraz zobaczmy się, pobawmy tutaj. Na przykład usuńmy mu nogi całkiem. Ohoho. Teraz patrzcie, jak chodzi. To właśnie fajne, że w tej grze nie trzeba na przykład, jak nie masz punktów na nogi, to możesz sobie te nogi ominąć po prostu. Więc usuńmy ten pomysł, nie był za fajny.
Bierzemy oczywiście głowę mięsożerną, żeby większe obrażenia zadawała. Jak widzicie teraz, spójrzmy sobie, że z taką gębę dużą to nie. Nie widać w ogóle tamtego małego otworu do jedzenia. Bardzo przyjemnie. Same plusy. Te oczy są fajne, ale jednak takie bardziej straszniejsze może tak. Ach. Dosyć gówniane to wygląda, ale dobra. Nazwijmy, że szczękę mu ściągniemy trochę na dół. Trochę tutaj je. I obrócimy, bo jakieś takie przewrócone są. O. Ale przyjemniaczki. Takie milutkie oczy. <laughs> Oko ma na brzuchu. <laughs> Chłopie, oko cię boli chyba. <laughs> Bekowe. Bez przesady, cześć, żegnaj. Damy mu rączki. Jeszcze nie, rączek jeszcze nie będzie miał. Tu są takie rączki jako dłonie. I tutaj stópki osobno. Szarża, poziom drugi. I skrzydełka. Może skrzydełka kupimy sobie później, żeby szybciej się poruszać, ale zobaczymy. Trochę jak Yoshida trochę wygląda, ale to się ulepszy jeszcze. Teraz dochodzi nowość w grze, czy jak zaczynamy znowu jako nowa generacja, możemy sobie temat, ja ominąłem teraz, ale możemy sobie się pobawić jakąś tam minigierkę, w których wszystkie umiejętności są jakieś tak testowane od nowa. Ja sobie ominąłem to, bo po co? Bo jak chodzi tak dziwnie, ładnie, jak on chodzi, to tak się giba, patrzy na dół. Ja już zaraz mam gębę mięsożerną, ale mogę jeść to, bo ten mój chwytek ciągnie.
Nie, chyba że moja gęba też potrafi to jeść. No dobra. Może nie, moja gęba jest mięsożerna, więc to jest chyba niemożliwe. Być może źle przeczytałem, zobaczymy to. O, gadzie, ładnie te oczka. Teraz tak będziemy sobie ruszać i szukać jakby to nowych gatunków, ale też i będziemy szukać nowych itemków. Znajdźmy, o tutaj jakiś może gatunek jest. Szujomat. Lol. Jakiś gatunek dziwny jest. Dobra, pożremy go tym razem. Wciskam jedynkę, jak się cooldown skończy i on go gryzie po prostu. I na tym polega ta właśnie zasada. Gonimy, bo uciekają. Powiedzmy, żeby się uleczyć, gonimy dalej. A jakiś mocniejszy gatunek, taki bardziej zły wobec nas, więc nie będziemy go zaczepiać, bo oni najczęściej są silniejsi od nas. Jeszcze ponadto w grze spotykamy takie stwory, takie pojedyncze gatunki, że tak powiem. One nie trzymają się z nikim, tak naprawdę są cały czas wrogo nastawione. Ale za to przynajmniej mają 250 życia nawet, to jest bardzo dużo, bo mamy tutaj 10 w tej chwili. Są bardzo potężne, tak naprawdę później będzie bardzo ciężko je zabić, ale czasami to tak fajnie to wygląda. Można sobie powalczyć i zdobyć po prostu dodatkowe rzeczy. O, widzę, że tutaj jakieś itemki leżą z boku. Trzeba zdobyć. Ptasia planeta, yeah! O, jakaś gęba. Wow! Mu to szczęk, lol. Jakieś oczki. Ślimak z kolcami, to jest to. Alma damage'a. No. Dobrze, że mu pomogli. <laughs> Ślizgusie.
A, giń, giń. Ach, te emocje, ach, te dramaty. Jeszcze tutaj te mnogość wyborów. Może tą umiejętność wybrać, czy może inną. Więc trollololo. Pompon. On ma więcej życia ode mnie, ale ma słabego damage'a. Bo jest to chyba nawet roślinożerca, no. Wow. Fajnie jest nas, jest mądrzejszy. Trollolo. Cześć. Jestem dobry. Jest nowa umiejętność, nowa opcja polegająca na tym, że możemy sobie dołożyć, no zaprosić z naszego klanu, naszej rasy kogoś do stada i po prostu biegać we dwóch. Często to pomaga zabić potężniejszych przeciwników, bo no, co dwie głowy to nie jedna po prostu i łatwiej jest ubić. Dobra, ubijmy już go. Oj, spauzowałem. A, ale, ach te emocje. Ach te dramaty. Dobra, no to ruszamy. Dawaj, klikam, tak, klikam. Ubij go, ubij. Gdybym miał na przykład szarżę, mógłbym po prostu zaszarżować na niego i go tak jakby tak przytrzymać w miejscu. Przez to nie mógłby po prostu w żadnym stopniu nic zrobić. Dobra, wracamy tutaj. Mam chrapkę, wracam do bazy. Cześć, witajcie sąsiedzi. Nie zjem was. Fajnie, jak przechodzimy po sojuszniczym terenie, to lecz nas. Ruchać mi się chce, a nie ma kochanki. Cześć krokodylku. O, coś w tym jest, jakieś krokodyle nam wyszły.
Ła, znowu zastrojają. Brzuchem, co ciekawe. Kurwa, jaka ta gra jest przyjemna, ja nie mogę. O, oko. Bo na maksa już mamy. Ale zajebiście wyglądają. Żeby jeszcze szczena taka zajebista była. Mam już tą gębę drugą, tak? Mam. Ta gęba daje sama siebie szarżę, ale nie, jednak wolę nie. Co dają ręce? Damy mu ręce już, żeby się chłopak cieszył. Aaaa. Z jakie ręce tutaj zainwestujemy? O, poza. Czyli czwartą mocą. Czy jeżeli chcemy pozytywnie działać, jak pozytywnie, chcemy się z nim zaprzyjaźniać, to wtedy mamy śpiew, stepowanie, pozę i coś jeszcze. I taniec zwykły. Damy mu takie. Wow, palcochód. <laughs> Taniec poziom drugi. Nie chcemy. Skradanie. Trollololo. Damy sobie takie ten, żebyśmy mogli szarżować. Weźmiemy sobie jeszcze to, żeby szarża była lepsza. Pa, nos będziemy mieć. <laughs> Jednorożec, haha. <laughs> Ale chujowo to wygląda, ja nie mogę. <laughs> O, lol. Urok, nie poza, tylko urok, no tak. Może skrzydełka? Skrzydełka tak naprawdę pomagają w szybszym poruszaniu się. Przyda się, szczególnie, że ostatnie skrzydła wyglądają naprawdę fajnie. Ostatnie albo przedostatnie. Trochę taka jego poza jest taka trochę uchylona w dół, ale dobra, mniej więcej jest dobrze. Jak nie urok, to sraczka, haha, taki sucharek. Może coś tu jeszcze ciekawego jest?
W ogóle musiałbym gdzieś wygarnąć mojemu kuzynowi, który też ma spora. On ma dodatek jeszcze śmieszny i straszny, dodaje to naprawdę ciekawe szczęki, do tego jeszcze takie naprawdę niektóre straszne. Śmieszne to tam śmiesznych tam naprawdę nie ma, ale tam kilka strasznych jest. Może to weźmiemy? Nie, to było ładne. Dobrze, żebyśmy to modyfikowali. O, w ten sposób. Nie no, różowe to nie. Jakoś chujowo to wygląda. Nie chcę. Powłoka. Dobra, jest dobrze, nie będę teraz wymyślał. Kontynuujmy grę, a dokładnie to skończmy odcinek. Bo widzę, znowu 25 minut, czyli drugi odcinek znowu będzie 25-minutowy. Ale jakże przyjemnie się nagrywa właśnie takie odcinki, takiej długości właśnie. To jest taki tutorial, co mówiłem właśnie o nim. Taki poradnik, że na przykład jakiś tam, że twój młodszy brat, młodsza siostra bodajże, możliwe też, że dziewczynka jakaś będzie chciała to zagrać, może jakiś kuzyn, syn, coś w tym stylu, zawsze jakaś osoba może być naprawdę chętna do tego, żeby po prostu pograć i wtedy, żeby zobaczyła, o co chodzi w tym. To prosty, prosty tutorial. Właśnie pośpiewałem sobie z sojusznikiem, a on dołączy teraz do mojego stada, więc właśnie tym jakże, ale jakże ciekawym akcentem kończymy drugi odcinek z Zagrajmy w Spore. Dzięki za oglądanie, komentarze, sugestie i łapki. Piszcie, jak wam się podobało i zapraszam was do kolejnego odcinka. Cześć!